To zawsze taką dobrą bajerę do tych dupeczek miałeś. Weź mnie naucz.
Gitara siema. Widzisz tamtą maniurkę?
No.
Pa, co się dzieje. Hej maniurka, kocham cię, daj mi ostatnią szansę. Nawet wiersz napisałem. Seba, wypinaj dupę, zabijemy chłopakę. Co do góra kurwa?
Muszę ci coś powiedzieć, Seba chyba ci będzie. Seba wczoraj nazwał mnie swoją świnią.
Widzisz tamtą maniurkę? Taka dupa z pedałem. Pizdy razem bolicie! Gitara siema.
Czekoladowy daddy, kurde, a zajebaście, podka kurwa.
Zapraszam cię do tango. Cukier mi podskakuje, nigdy w życiu nie brałem, ale już się jarać chcę.
Nie wiem, mama mówi, że nie masz na oględziny, zaraz go walę na łeb.
No i pij coś, gram coś pizdeczkę.